Hey there, buddy. It's just me again. Came into my mind
Proszę bardzo, to mój outfit.
A jeszcze to mogę zaświecić.
Mamusi outfit.
Nie no.
Błysk. O, czekaj.
Mamusia musi troszkę... Widzisz, jak ją się pomięła.
No to nic, będziesz siedzieć przy stoliku. Proszę, błysk na spódniczce.
No, troszeczkę. Kozaczek jest, patrz jak z obcasikiem ładnie, Magda.
Mhm.
A tak to co, brązowe bym sobie ubrała? Bo tylko brązowe miałam.
No i ja mam na płaskim walić. I tak tam zaraz ściągam. I będę chodziła w kocopołkach.
Ja też. Ale...
Proszę, mamusia Pepita. Właśnie doszliśmy do wniosku, że ja mam trochę przykrótki ten płaszczyk do sukienki. No ale cóż. No elegancko, elegancko.
Włoski mi tu tak troszkę się poniszczyło.
Jakie tam masz girlandy.
No Stanisław skrócił, podwinął, żeby nie było na dołu.
No i spoko.
last night, so I'm just checking in. It's been far too long now since I last saw you, my friend. So happy Christmas from me to you. Hey there, buddy. It's just me again. I wonder what you're doing now. And if you're listening, I just wish there was some way things
Przyjechaliśmy zobaczyć żywą szopkę. Nie ma. Nie ma. Jest przygotowane zagrody. Zwierzątek nie ma. Czyli jest, jak to Piotr powiedział, żywa szopka, ale bez zwierząt.
could have been different. But happy Christmas from me to you.
Możesz potwierdzić, że to jest ten szaflik, mama?
Nie, bo to jest nowy kupiony. I właśnie do takich czynności.
Okej.
No czasami służy, wiesz do czego? Że jak jakieś, wiesz, chcę coś wybielić albo coś, to do namaczania może służyć też czasami.
Okay.
A te rzeczy, o których myślisz, to teraz się nie robi takich rzeczy.
Już wyrośliśmy już.
Jak dawniej. Mhm.
Sometimes it's too much to handle. It's like I'm losing control. I'm struggling in the crossroads of being too warm or too cold. Hey there, buddy. It's just me again.
Halo, dzień dobry. Witam się z wami w drugim dniu świąt. Miałam się odezwać w Wigilię, miałam się odezwać pierwszego dnia świąt, ale tak wsysnęłam w tą atmosferę świąt, tak wsysnęłam w tą Wigilię. Troszeczkę się tam odzywałam, pokazywałam wam mój outfit. Pojechaliśmy na Wigilię do wujka, było bardzo miło, pogadaliśmy, pośmialiśmy się, powspominaliśmy stare czasy i te nasze stare czasy i stare czasy babci i naszych właśnie rodziców, więc bardzo, bardzo fajna i bardzo przyjemna Wigilia, przepyszne jedzonko, top daniem wigilijnym, moim zdaniem top daniem wigilijnym w tym roku były pierogi. Pierogi z kapustą i grzybami, z cebulką po prostu przysmażoną, no najlepsze, najlepsze były właśnie pierogi, jeżeli mam tak oceniać. No i co? No i to była Wigilia. Wróciliśmy jeszcze, jak wróciliśmy z tej Wigilii, była już godzina 12, do pierwszej jeszcze z moim mężem mieszaliśmy sałatkę, bo były pokrojone pory w ostatniej chwili oczywiście, więc jeszcze mieszaliśmy sałatkę w Wigilię, żeby doszła sobie na spokojnie na pierwszy dzień świąt. Pierwszego dnia świąt wstaliśmy dosyć późno, chyba koło godziny 10, bo w ogóle w Wigilię i siedzieliśmy do trzeciej, więc no <laughs> wstaliśmy koło 10. No i później był obiad u mojej mamy, gotował nowy zięć mojej mamy, Wojtek, nowy mąż mojej siostry, więc naprawdę przepyszny, wybitny schab, gotowany, wybitne buraczki, zasmażane normalnie, przepyszny był ten obiad. Posiedzieliśmy też, pogadaliśmy, pośmialiśmy się, no i tyle, no i reszta dnia wczorajszego. Pierwszy dzień świąt zeszło nam na takim trochę opieprzaniu się, w sensie odpoczynku, a coś tam pooglądaliśmy, coś tam młody drzemał, bo był jeszcze po pasterce, wiadomo, więc trochę odpoczynku, trochę spędzenia razem czasu, trochę jedzenia placków, no i tak, i po prostu pierwszy dzień.
No i dzisiaj troszeczkę już się tak zluzowało. Dzisiaj się zluzowało, bo każdy sobie tam spędza ten dzień tak jak chce. No i jakby osobno. Moja mama tam na obiad zaprosiła dziadków i oni sobie tam siedzą na dole, a my udajemy się na kawkę do teściowej. To już jest chyba też nasza taka tradycja, że w jeden dzień świąteczny jedziemy właśnie do teściowej na kawkę, na jakiegoś placka pogadać, złożyć sobie życzenia. No więc <laughs> ja w końcu przybyłam do was, żeby się odezwać, żeby coś opowiedzieć. Dobrze, że wam złożyłam takie wstępne życzenia właśnie tego 23 w przedostatnim vlogmasie, więc nie zostaliście bez życzeń w każdym razie. Idziemy na tą kawkę. Dzisiaj też miałam w planie składać podsumowanie roku, bo ja tak co roku też składam taki filmik, taki krótki filmik, taki krótki teledysk z podsumowaniem roku. I zawsze wrzucam go do siebie na Facebooka i wtedy tam no fajnie widać na tym filmiku, co się działo u nas przez cały rok. No i w tym roku stwierdziłam, że ja go tylko składam, wrzucam na Face'a i to jest wszystko, wrzucę wam go tutaj. Wrzucę wam go tutaj zawsze w Sylwestra, w sylwestrową noc wrzucam filmik na kanał główny z bloopersami, na który was serdecznie zapraszam. Jeżeli chcecie zobaczyć <laughs> bloopersy tegoroczne, co się po prostu nie udało. Wycięte sceny na kanale głównym, a tutaj w Sylwestra wrzucę wam właśnie taką, w ramach takiej niespodzianki, podsumowanie całego roku w formie takiego krótkiego, krótkiego teledysku, żeby tak właśnie zamknąć fajnie. Ja tak lubię zamykać klamrą, lubię podsumowywać, lubię to wszystko tak ogarniać w ten sposób, więc to będzie taka fajna klamerka do zamknięcia właśnie roku 2024, więc nad tym jeszcze dzisiaj pracuję. No, ale to jest takie miłe, to jest takie miłe, przyjemne, ja lubię tak wracać sobie do tego, co było, obejrzeć sobie, co było, przypomnieć sobie, jak ten rok wyglądał, no. Szykuję się, już troszeczkę twarz ogarnięta. Teraz outfit. A i mam nadzieję, że wy też spędziliście bardzo fajnie tę Wigilię, te święta, że troszeczkę odpoczęliście, że można było tak odsapnąć. To jest taki czas, że można odsapnąć. I u mnie było to taka przerwa w nagrywaniu i to taka odskocznia od telefonu, odskocznia od komputera, troszeczkę spędzenie czasu jednak z rodziną. Bardzo miłe to było i uwielbiam, uwielbiam ten czas. Więc mam nadzieję, że u was było podobnie. Napiszcie mi, jak tam u was w Wigilię, podzielcie się doświadczeniami, podzielcie się opowieściami, jak tam było na Wigilii, co tam jedliście, kto był, jak ten, jak fajnie, nie fajnie. Fajnie, nie fajnie, zadowoleni, niezadowoleni.
No, napiszcie w komentarzach. Sytuacja jest jeszcze taka, że 24 nie otworzyłam, więc czas otworzyć. 24, gdzieś ją tu widziałam. 24. Ostatnie okienko naszego <laughs> ulubionego kalendarza. La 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 la, co tutaj będzie? Limited Edition Shower Foam. No fajnie. Limitowana edycja The Alchemy Collection. Pianka pod prysznic. 50 ml. Spoko. Spoko, to się przyda. Tak czy siak, <laughs> do mycia. Szkoda, że nie było więcej balsamów do ciała. Tak naprawdę to były chyba tylko jeden. Jeden balsam do ciała, jeden krem do rąk. No ale z pianki też się cieszę. No i nie było żadnego kremu do twarzy. Pomadki do ust, na którą czekałam. No trudno. No trudno. Także fajnie, ale ogólnie kalendarza nie polecam. No, na przyszły rok będzie trzeba wykombinować coś innego.
It's just me again. You walked out of my life that time, and I guess I'm still wondering, do you still think of me sometimes? Or have you truly moved on? Anyway, happy Christmas from me to you. Oh, happy Christmas from me.